Portal W R C kropka P L.
piętnastego czerwca w Wągrowcu odbył się jubileuszowy sto dziewięćdziesiąty bieg rekreacyjny wokół jeziora Durowskiego pod hasłem Możesz biec, truchtać, iść. Na starcie stanęło ponad stu zawodników w różnym wieku.
But I found out love. I'm just a link in your chain. You've got me where you want me. I ain't nothing but your fool. You treated me mean. Oh, you treated me cruel. Every chain has got a weak link. I might be weak now, oh, but I'll give you strength. Oh, one of these mornings, the chain is gonna break.
Start i meta biegu to dziedziniec Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Wągrowcu. Ta popularna i otwarta od lat impreza przyciąga coraz więcej uczestników, którzy do pokonania mają trasę wokół jeziora Durowskiego liczącą około jedenastu kilometrów. W tej największej masowej wągrowieckiej imprezie udział biorą nie tylko mieszkańcy Wągrowca, ale też sąsiednich miejscowości, którzy korzystają z rekreacji na wolnym powietrzu.
I thought you were my man, but I found out love. I'm just a link in your chain. You got me where you want me. I ain't nothing but your fool. You treated me mean. Oh, you treated me cruel. Every chain has got a weak link. I might be weak now, oh, but I'll give you strength. Oh, one of these mornings, the chain is gonna break. But up until then, yeah, I'm gonna take all I can take.
Oh yeah. For five long years, I thought you were my man. But I found out love, I'm just a link in your chain. You've got me where you want me. I ain't nothing but your fool. You treated me mean. Oh, you treated me cruel. Every chain has got a weak link. I might be weak now, oh, but I'll give you strength. Oh, one of these mornings, the chain is gonna break. But up until then, yeah, I'm gonna take all I can take.
Organizatorzy obliczyli, że do tej pory udział w biegach rekreacyjnych wzięło ponad osiemnaście tysięcy uczestników, a w tegorocznym biegu potwierdzili swoją obecność na starcie starzy weterani pamiętający początki rekreacyjnej przygody.
I thought you were my man, but I found out love, I'm just a link in your chain. You've got me where you want me. I ain't nothing but your fool. You treated me mean. Oh, you treated me cruel. Every chain has got a weak link.
Wielkim atutem biegu jest znakomita atmosfera. To, że na trasie, jak i na mecie panuje prawie rodzinna atmosfera, to duża zasługa państwa Działowskich, sprawujących patronat nad biegami. W tym biegu nie liczy się zajęte miejsce. Warunkiem ukończenia biegu jest dobiegnięcie do mety.
Portal W R C kropka P L.